Dwie gwoździarki i jeden kompresator. Kompresor. Kuba, co robisz?
Ostry łańcuch to podstawa. Jak na budowie ciepła strawa.
Nie ten, nie piła robi robotę, tylko łańcuch, nie? I operator.
Drwol.
Drwol. Tak, lecimy z naszą kochaną deseczką na gwoździarkę pneumatyczną. Mamy akurat gwoździareczki Duofasta, bo poprzednie nam się popsuły. Będziemy musieli niedługo kupić jakąś nową. Ostatnio słyszałem, że te gwoździarki od Tiepa są fajne, więc chyba sobie Tiepową kupimy. Ale to jak któraś się popsuje. Ej, to co się stało z tym łańcuchem, że go znowu ostrzysz? Czyżby była jakaś śruba? Najlepsza papa na deskowanie z klejem. Nie, Icopal Pet i taker. Dostaliśmy od pani Agnieszki z Comerto jeden taker, ale powiedzieliśmy, że dopóki ten się nie zajedzie, to używamy tego. To jest Freundowski. Jestem ciekawy, jak ten komertowski będzie, ten. Nie wiem, jakiej to był firmy, nawet nie pamiętam. 2 lata temu nam przysłała, jeszcze nie mieliśmy okazji go otworzyć. Odnośnie papy, Icopal Pet Plus z klejem. Różne kładliśmy, ta w naszej opinii jest debeściakowa. Już? Napompowało? Jeszcze czekamy. Masz, dobrze? Kiedyś to było trzeba nabijać na dole gwoździki i się wnosiło na dach i przybijało.
Time to start running!
Teraz jak wjechaliśmy do góry, to dopiero widać, jakie to jest duże i połamane. Tyle już zrobiliśmy. Udało nam się w 2 dni zadeskować garaż i zakryć go papą. W poniedziałek przyjedzie do nas dźwig, poustawiamy grady i będziemy walczyć dalej z ciesiółką, a raczej Krystian będzie walczył i jego ekipa. A my bierzemy się tutaj za dach płaski. Tam jest jeszcze nasz fajny domek, ładny taki, o, jakiś czas temu robiony.